Okej, słuchajcie, ja już jestem przebrana, gotowa i zaraz wyjeżdżamy, słuchajcie. Było super, naprawdę, było mega. E, ja już sobie posuszyłam trochę włosy, e, przebrałam się i możemy wyruszać w drogę. Ja już, słuchajcie, ubrałam so swoją bluzę z J D Attack i możemy wyruszać. Ubieramy teraz buciki. Jeden bucik już założony, teraz sznurujemy. O, i już bucik zawiązany, więc teraz ubieramy drugiego. Drugi bucik założony, więc teraz sznurujemy. O, i już jest założony. Teraz kurteczka. Okej, ja już mam czapeczkę, kurteczkę, bluzę pod tym z J D Attack, buciki. Wszystko możemy wyruszać. Idziemy. Pożegnamy się jeszcze z tą pandą. Pa! Lecimy!
No idź, Karolinko, bo się zaraz wyłączy.
A tak się prezentuje to, jak wchodzimy. Tak. A my już wyruszamy. Idziemy na polka, na ten duży śnieg teraz. A, i zapomniałam wam powiedzieć, że to są takie fajne schody. W sumie nie wiem, do czego one służą, ale są. Tak to się prezentuje, jak wychodzimy. Tutaj są drzwi. Już. Więc idziemy. Tak wygląda wejście Tatralandia. A my już wyruszamy w stronę samochodu. Napadało dość sporo tego śnieżku. I patrzcie, jak jest pięknie ta Tatralandia. E, ładnie tak ozdobiona. Idziemy. Idziemy do autka. Idziemy sobie do samochodu. <laughs> Lecimy. Ślisko tutaj jest, patrzcie. Mega ślisko. Oj. Nieważne. Idziemy do autka. Jeszcze sobie teraz zjem musika. Tego. Mega dobre są. Mega. Więc zaraz sobie jemy, jak już będziemy w samochodzie. A teraz musimy poszukać naszego samochodu, gdzie jest. Minęłam teraz pieska w samochodzie. Słuchajcie, taki słodziak. Husky. O, czyżby widzę nasze autko? Tak. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawiajcie łapeczki w górę i subskrypcję. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!